Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w trzecim już odcinku chyba z serii Zagrajmy w Sea Dogs. Dokładnie. Jak widzicie, tym razem obraz będzie dostępny na cały jakby ekran na YouTubie, przez to będzie na 100% niestety, ale rozciągnięty. Czym to jest spowodowane, już wam mówię. Jak może widzieliście, mam właśnie nowy mikrofon w filmiku, właśnie w którym prezentowałem mój pokój. <laughs> Dokładnie. Mam nowy monitor, nie mikrofon chyba tak jak powiedziałem, nieważne. Mam nowy monitor i może być właśnie taki problem, bo ja nie mogę zmienić rozdzielczości w grze na 4:3. Dlatego obraz teraz będzie rozciągnięty, ale będzie za to na cały ekran. Dobrze, w takim razie przejdźmy sobie na mapkę morza i z tego co pamiętam, w tym odcinku mieliśmy robić questa dla Tendales? Nie, dla Dead Island. My mieliśmy chyba żarcie zawieźć, tak? Zaraz sobie zobaczymy w dzienniku naszym. John poprosił mnie o wykonanie tego transportu, ponieważ... Aha. Mamy przekazać pszenicę Alfredowi Stergenowi, gospodarzowi tawerny na Martwej Wyspie, czyli Dead Island. Dobra, czyli Dead Island. Niech będzie Dead Island. Płyniemy na Dead Island w takim razie. Anglicy ignorujmy, to są nasi przecież. Anglicy znowu, no sami nasi. Chociaż czasami się zdarzają takie dziwne sytuacje, że przy naszej wyspie może być jakaś bitwa. Płyńmy do wyspy. Mam nadzieję, że w tej serii nie będę musiał trafiać na sztorm, bo szczerze mówiąc jest to właśnie zmora tej gry. Strasznie statek to nam uszkadza. Ludzi chyba nie zabija, jeśli się nie mylę, sztorm, ale mamy takie, wiecie, cyklony bardzo, bardzo nieprzyjemne. No i to jest właśnie oto martwa wyspa Dead Island. Wejdźmy sobie na ląd. To mamy nawet księdza, z tego co pamiętam, on chyba nam daje rozgrzeszenia, czyli jeśli mamy na jakby słabą reputację, ja jestem neutralny, więc nie jest źle, ale też nie jest, wiecie, jakoś tam super. No to możemy sobie u niego za kasę podkupić jakby punkt troszeczkę tej
Podziękuj za jego hojne miłosierdzie.
naszej reputacji. Czyli to się nazywa właśnie błogosławieństwo. Tylko 100 monet, mój chłopcze. Wielka suma, możesz powiedzieć, ale w jaki sposób wycenisz swe wartości nieśmiertelnej duszy? Nie, nie będę płacić. Myślę, że wielu moich znajomych wątpiłoby w to, czy moja dusza jest warta więcej niż 50 monet na rynku. Ojcze, do widzenia. Do widzenia. <laughs> Zdzierstwo naprawdę 100 sztuk złota za jeden punkt chyba on nam daje reputacji, to się naprawdę nie opłaca. A sprawdźmy, bo o Jezu, nigdy nie zapamiętam, że F1. Mam przecież, mogę dawać teraz w umiejętności. Chciałem dać ostatnio, to pamiętam, mimo że dawno, dawno temu nagrywałem, chciałem dać punkt sobie w naprawę, żeby mi mogli naprawiać statek, kiedy pływam. Chcę dać też na pewno Do abordażu i do koordynacji. To mi się przyda. Na pewno, jak będziemy na przykład walczyć z kimś kiedyś. Nie do tawerny, miałem biec chyba do sklepu. Tylko każda wyspa ma inaczej jakby tutaj rozmieszczone te budynki i trzeba się nauczyć, gdzie co jest, chociaż tutaj sklep jest naprawdę bardzo blisko wejścia. No to jest fajne miejsce akurat. Pogadamy sobie w takim razie. To jest Nigel Fester. Chyba, tak?
Interesy? Uwielbiam interesy.
O! Mamy kolejnego questa. Pomyliłem chyba sprzedawców, ale <laughs> zobaczcie, w taki oto sposób otrzymamy jakby questa. Potrzebuję dostarczyć ładunek płótna do Tendales, akurat jak będziemy wracać z Dead Island. Wykonamy tego questa. Sprzedałem płótno panu Ofutowi i obiecałem, że mu je wkrótce dostarczę. Brzmi jak proste zadanie, jak duży jest ten ładunek. Nie zawracaj mi głowy takimi drobnostkami, miłego dnia. Nie, niech będzie to pierwszy, ja chcę tego questa. 400 centarów płótna. Jakkolwiek mogę sprawić, że będzie to jeszcze bardziej korzystne dla ciebie. Na Tendales pan Ofut ma ładunek czekolady, gotowy do załadunku w zamian za płótno. Jeśli zajmiesz się tym, zapłacę hojnie za twą fatygę. Przyrzekam. Ile? <laughs> Jedna tylko opcja, no bo wiadomo, co nas tak naprawdę właśnie interesuje tylko w tym questie. Ile kasy zrobimy? 2000 złotych monet! O ja pierdzielę, ile kasy to będzie! To o wiele więcej niż kapitan morski normalnie otrzymałby za przewóz ładunku. Mogę zrobić forunę? Mogę zrobić fortunę, chyba powinno być, ale to jest literówka, na czekoladzie, ale tylko gdy ją niedługo otrzymam. Dobrze, więc umowa stoi albo nie wystarczy. Przykro mi. Znajdź kogoś innego, żegnaj. Nie, niech będzie ta oto opcja. I otrzymaliśmy 133 razy płótno. Dziękuję, ser. Każę napełnić twoje ładownię, zanim dotrzesz do doków. Do widzenia, do widzenia. Dziękuję bardzo. Teraz tylko przejrzę ten dziennik. Komu mieliśmy dać to jedzenie? Gospodarzowi tawerny. Jak ja jestem głupi. Przeczytałem sklepu. Dobra, gospodarz sklepu, tak, to też by nie miało za bardzo sensu. Więc przejdźmy się do tawerny, która nie jest jakoś daleko specjalnie. I pogadajmy z tym oto gospodarzem. Zgaduję, że to jest ten koleś, który tutaj stoi. O Jezu, krzywo się ustawiłem. <laughs> Dobra, nieważne. Czy chcesz spróbować naszego udźca z jagnięcia z goździkami i czosnkiem, Nicolas? Jest pyszny. Myślę, że spróbuję. Tymczasem powiedz, czy wiesz, co nowego dzieje się na tej wyspie? Słyszałeś jakieś plotki? Nie dziękuję, jestem zainteresowany tym, co masz mi do powiedzenia, Alfred, a nie tym, co masz do jedzenia. Niestety muszę już cię opuścić.
Niech będzie to. Interesujesz się mną? A co taki dystynktowny gość jak ty chciałby ode mnie usłyszeć? Jesteś z osobą dystynktową, żeby cię słuchać, ale jestem też dobrze wychowany, a do tego łaskawy, dlatego spróbuję. Cóż, baw się dobrze, sir. Nie mam nic przeciwko, a tymczasem może masz już ochotę na uciec. Myślę, że spróbuję. Tymczasem powiedz, czy wiesz, co nowego dzieje się na tej wyspie. Słyszałeś jakieś plotki? Co? Plotki? O, sir! Każdy tutaj martwi się, żeby przeżyć i nie patrzy na to, co robią inni, ponieważ to nieistotne. Rozejrzyj się, ta wyspa nie jest tak urodzajna jak inne, a plony są coraz mniejsze. Większość ludzi żyje na granicy głodu, a poza tym angielski wicekról żąda od nas coraz więcej złota, a nam z ledwością udaje się napełnić jego kieszeń. Niektórzy weterani, którzy są tutaj od kiedy Hiszpanie założyli tę kolonię, mówią, że to klątwa tubylców, wymordowanych przez hiszpańską inkwizycję. Mówią też, że nawet pod angielskim panowaniem musimy płacić za grzechy Hiszpanów. Nie wiem, czy jest to prawdą, czy też nie. W każdym razie masz ochotę skosztować moich dań? Nie mogę powiedzieć, że były tanie, ale to najlepsze jedzenie na tej przeklętej wyspie. Nie, dziękuję, nie interesuję się tobą, ani twoim jedzeniem. Ten zapach jest wspaniały. Niestety muszę już iść, ale może wrócę tu później. Dobra, niech będzie. To mi się nie podoba, bo chyba on powinien od nas przyjąć tą pszenicę. O Jezu. Przeczytajmy jeszcze raz to polecenie naszego questa. Po tym jak dostarczyłem list Mortonsa do Sir Johna Clifforda Brina, też poprosił mnie o dostarczenie ładunku pszenicy na Dead Island. Na wyspie panuje głód i Sir John poprosił mnie o wykonanie tego transportu, ponieważ nie ma innego statku do dyspozycji. Obiecał zapłacić mi 2000 w złocie, jeśli wykonam dla niego tę usługę. Muszę przekazać pszenicę Alfredowi Stergenowi, gospodarzowi tawerny na Martwej Wyspie. A jak ty się zwiesz? Alfred Stergen. To chyba jakoś źle poprowadziłem tą rozmowę, cholera. Czekajcie, zobaczmy. Nie chcę cię opuścić. Myślę, że spróbuję. Tymczasem powiedz mi nie. Nie, dziękuję, jestem zainteresowany tym, co masz do... O, to chyba ta opcja będzie. Dokładnie, teraz dobrze poprowadziliśmy rozmowę. To smutne, ale prawdziwe, sir. Wielu ludzi umrze niedługo z głodu, jeśli nie uda nam się zdobyć zboża. Alfred, gubernator Tendales, Sir John Clifford. Co ja mam z tym Johnsonem? Sir John Clifford Brin słyszał o głodzie na waszej wyspie. Wynajął mnie, żebym dostarczył wam statek pełen pszenicy. Moja załoga właśnie go rozładowuje.
Jak żyje Sir John? Zawsze o nas pamiętał. Chyba niech żyje. Nieważne. Dziękuję ci bardzo w imieniu wszystkich mieszkańców wyspy, Sir. I proszę, podziękuj też jego lordowskiej mości. Powiedz mu, jak bardzo jesteśmy wdzięczni. Wygląda na to, że Sir John jest najrzadziej spotykanym przypadkiem człowieka. Uczciwym i pilnym gubernatorem. Niesamowite, prawda? Cóż, ty też jesteś bohaterem, kapitanie. Dostarczyłeś pszenicę na naszą biedną wyspę, ryzykując spotkanie z piratami, sztormami. Właśnie o sztormach wam mówiłem. Nieznanymi rafami, innymi niebezpieczeństwami. Jak możemy ci się odwdzięczyć? Spokojnie, Alfred, od twoich komplementów puchnie mi głowa. Nie musicie mi się odwdzięczać. Zrobiłem to z poczucia obowiązku, a poza tym jestem uczciwy. Tak jak Sir John. Tymczasem mam coś do załatwienia. Do widzenia, Alfred. Lub mamy także opcję, że powiemy: jesteś zbyt uprzejmy, Alfred, ale przyznam, że kilkaset złotych monet bardzo by mi się przydało do przygotowania mojego statku przeciwko piratom, sztormom i nieznanym rafom. Wiecie co? Zaryzykujemy. Sir, jak wiesz, nasza kolonia jest biedna, nasze ostatnie złoto wydaliśmy na pszenicę, ale mamy 250 cetnarów dobrego płótna w magazynach. Będziemy zaszczyceni, jeśli je przyjmiesz. O nie, nie mógłbym tego przyjąć. Sir John z pewnością doceni w nagrodzi moją misję. Weźmy tą opcję. Tak naprawdę miałem nadzieję, że jakoś da mi trochę kasy, ale jak taka sytuacja, to nie będę tego robić, bo jeszcze się narażę potem temu gubernatorowi. Do widzenia, dobry człowieku. I jeszcze raz dziękujemy. Do widzenia, panie Stergen. Do widzenia. Miła wyspa, fajny klimat, ale bieda u was niesamowita. Dobra, w takim razie pójdziemy sobie teraz do Sira Johna Tendales. Popłyniemy. Twój statek jest przeładowany, wyładuj trochę towarów, to tamten mi w sklepie koleś tutaj załadował cholera cały statek. Zobaczmy, jak nasz statek wygląda, jak to wygląda także maluch. Jak to wygląda także nasza sprawa z towarami. Towary, tutaj mamy dokładnie. I jak wygląda łączna waga 497, maksymalna 400. Pozwolę sobie wyrzucić kule łańcuchowe, bo są strasznie... A nie, może te wywalę? Czekajcie. Jakby to wywalić, to ile by to zeszło? Aha, bo to jest suma, to jest waga łączna, czyli nawet jak wywalę to i wszystko, to i tak nie będzie wystarczająco. Nie, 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 to się nie opłaca. Nie będę tego wywalać, nie będziemy tutaj szaleć jakoś specjalnie. No i mamy teraz problem, tak się zastanawiam, co by wywalić. Płótno mi jest potrzebne do questa.
Ale się załatwiłem. O ja pierniczę. To wywalmy może to płótno cholerne. Co tam? Nie wywalę wszystkiego, wywalę tak 30. Mógłbym to sprzedać, ale co tam. Dobra, wywalmy jeszcze troszeczkę. Okej, możemy lecieć. Najwyżej odkupię i może dam. To chyba jakoś do questa by i tak się przydało. Znaczy, jeśli kupię, to może oni mi przyjmą do tego questa, to więc nie powinno być jakiejś straty. Ale w Sea Dogsach chyba nie ma jakiegoś zabezpieczenia, że nie możesz wywalić przedmiotu questowego. Dobra, nieważne, najwyżej spieprzyłem jednego małego, tam nic nieznaczącego questa, którego mogłem tak naprawdę nawet nie przyjąć. Kapitanie, najwyższy czas, aby wypłacić wynagrodzenie załodze. Zgadzasz się zapłacić 195 sztuk złota? Oczywiście, że tak. Nie chcę tutaj, żeby mnie powiesili później, bo jest to możliwe, jeśli im na przykład nie płacimy. Po prostu, jeśli mamy zbyt... Płyń do wyspy. Jeśli mamy zbyt niską rangę, no to oni nas po prostu powieszą. Będzie bunt. Do widzenia, kapitanie. <laughs> Będziesz wisiał na maszcie. Dobra. Ale już jesteśmy na wyspie. Mamy tylko stateczki siódmej klasy, które są mniejsze niż moje malutkie gówienko. <laughs> Dobra, popłyniemy sobie teraz na ląd. Czemu ja... Czy jestem na High Rock, czy... Tak, jestem na High Rock. O Boże, pomyliły mi się wyspy. Musimy się cofnąć teraz na Tendales, bo przecież my tam mieliśmy płynąć, a nie na High Rock. Co mi się tutaj wzięło z High Rock? Nie mam pojęcia. Dobra, płyniemy na Tendales. Tendales, nie High Rock. Popłyńmy tak, odkryjemy troszeczkę wyspy. Jak tutaj właśnie widzicie, to są dni pokazane, godziny dokładnie. Wypłaty są na początku miesiąca chyba. Dobra. Nie! Nie, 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 wracaj! Kurde, teraz musimy odpłynąć kawałek, aż wyspa nam się anuluje i teraz dopiero możemy wrócić. Wiem, że mamy towarzystwo. Francuzi na horyzoncie, widzę dwa maszty. Przecież to są nasi, znaczy są neutralni dla nas, więc nie będziemy ich atakować. Płyniemy do wyspy w takim razie. Dlaczego mi się ta kamera cały czas przestawia statku, że jest taka bliska? Nieważne. Dobra, popłyniemy sobie teraz do wyspy, wejdziemy na ląd i chodźmy do gubernatora.
Kapitan jest w porcie!
<laughs> Dokładnie, kapitan jest w porcie tymczasem. Ja raz taki tekst słyszałem, który mnie po prostu położył. Pamiętam go do dzisiaj, to chyba było... Jak się wraca na statek z miasta, to oni właśnie też jakiś taki tekst zawsze rzucają, jakiś randomowy. I raz było chyba coś typu... Chowajcie kobiety, kapitan nadchodzi! <laughs> Chyba coś takiego. Ja wtedy umarłem normalnie. Dobra. W takim razie dialog. Miło cię poznać, kapitan Nicolas. Co cię tu sprowadza? Byłem długo na morzu, jestem spragniony lokalnej wieści, nie? Chciałem z tobą omówić interes. Jaki interes masz na myśli? Nie to. Mieszkańcy Dead Island żyją i mają się dobrze. Twoje zboże zostało dostarczone na czas i klęska głodowa się skończyła. Bardzo dziękuję, kapitanie Nicolas. Ocaliłeś wiele żyć. Oto 2000 złotych monet jako dowód mojej wdzięczności. Żałuję, że nie mogę dać ci więcej. No, możesz dać zawsze swoją posadę czy coś takiego. <laughs> To wystarczy. Czy może nie miałbym nic przeciwko temu, żebyś znalazł sposób, by zwiększyć moją nagrodę, sir? Nie, nie będziemy tej opcji brali.
O, dlatego właśnie otrzymaliśmy również punkty do reputacji. Nie wiem, czy to za tego questa, czy dlatego, że odmówiłem większej nagrody, ale jesteś w błędzie, kapitanie. Twe czyny zasługują na pochwałę. Jestem dumny, że cię znam. Dziękuję, sir. To nie pochlebia. Do widzenia. Fantastycznie. Coraz lepiej nasza gra tutaj się układa. I wiecie co? W tym momencie pójdziemy sobie do tawerny jeszcze na chwileczkę. Albo może po drodze skoczymy do stoczni. I zobaczymy, jak tam wyglądają następne statki. Może mnie na jakiś nawet stać, chociaż na statki klasy piątej nie chciałbym marnować kasy. Zdecydowanie lepiej jest sobie kupić statek klasy piątej. Pewnie przykrość, jesteś pewien, że twój okręt nie wymaga naprawy? Dobra. A niech mu będzie. Lugera. Nie, Lugera nie. Szniawę bym sobie kupił, albo handlowa. Nie, handlowa nie, nie opłaca się. 20 tysięcy sztuk złota, ja mam prawie 3000, nie dziękuję, tu macie takie wygórowane ceny tych statków, że na razie zrezygnuję. Oczywiście mój statek bym mógł również sprzedać, ale wtedy bym pływał statkiem klasy siódmej i zdecydowanie ciężej byłoby mi wykonywać questy, na przykład takie dostawcze jak ten oto właśnie, który teraz wzięliśmy. Tu mamy Christophera Ofuta akurat. Mieliśmy z nim tutaj questa przecież zrobić, więc sobie z nim pogadamy. Nie interesują mnie chusteczki do nosa, może jednak porozmawiamy o innych sprawach. Kupiłeś partię towaru od Nigela Festera, jego statek był uszkodzony i nie mógł podjąć się podróży, dlatego wynajął mnie, żebym dostarczył ci towar. Gdzie jest płótno? Bez znaku zapytania, zapytał mnie sprzedawca. Jeszcze go nie mam, ale wkrótce dostarczę je do Tendales. Do zobaczenia. A więc jednak jest tutaj problem z tym questem, dlatego że nie mogę teraz jakby mu nawet przekazać tego płótna, bo troszeczkę wywaliłem. Będę musiał jednak je odkupić, co za problem. Nie ma problemu. Więc zrobimy tak, kupię od niego to płótno. Czekajcie, to będzie dobry, to będzie bardzo fajny manewr. Cofnij, nie chcę z nim gadać, Jezu. Do widzenia. To taki będzie śmieszny manewr trochę. Zobaczymy, ile mi brakuje tego płótna żaglowe. Ja miałem 140, załóżmy. No to sobie zakupię od niego to płótno i mu je dam, że niby dostał dostawę. A to będzie dobre. Nie interesuje mnie chusteczki nosa. Dobra, niech będzie handel. I teraz tak, musimy znaleźć płótno żaglowe, które jest tutaj. Nie jest jakieś drogie, a mi się zwróci, bo przecież te 2000 piechotą nie chodzi, to jest sporo kasy. Ale on nie ma w ogóle. Nie, to... A, to tu jest jego, dobra, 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 mój błąd. <laughs> Kup, oczywiście. Ja bym chciał tak kupić około... Dlaczego ja nie mogę kupić ponad <laughs> ładunek swój? Kurczę. Dobra, jednak nie zrobimy tego manewru. Innym razem dokończę tego questa. Na razie to by było na tyle. Pójdziemy dalej sobie w takim razie na morze. Stoczymy jedną walkę jeszcze w tym odcinku jakąś.
Na razie innych questów nie będziemy robić. Stoczymy jedną walkę z Hiszpanami, bo ich nie lubimy przecież. A popłyniemy sobie tak na randomową eksplorację tego oto obszaru archipelagu. Wygląda na to, że okręty francuskie walczą przeciwko pirackim. Ignorujmy, to są neutralni dla nas, więc się chyba nie obrażą, że ich tutaj olaliśmy w tym oto momencie. Francuzi na horyzoncie, nie będę niszczyć naszych stosunków. Zostaliśmy zaatakowani przez jeden hiszpański statek. Zobaczmy, jaka klasa. O Jezus Maria, czwarta klasa to może być bardzo niebezpieczna bitwa, dlatego zrobimy save'a tutaj odcinek. To był odcinek trzeci, jeśli się nie mylę, tylko odcinek 3. I spróbujemy sobie z nim zawalczyć. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Załadujmy najpierw bomby. Zobaczymy, jak ta walka będzie wyglądała. Czy to jest ten piękny... Tak, to jest ten piękny statek, mój ulubiony praktycznie w grze, poza zmodernizowanym pancernikiem, takim z zielonym paskiem, gigantyczny, kilkusetmetrowy wręcz okręt. Dobra, podpłyniemy sobie do niego. Nie ma co, albo wiecie co, przenieśmy się, bo nie ma co liczyć na jakiś abordaż, bo i tak go nie zdobędę. Chciałem iść cholera do tawerny i jednego człowieka sobie tutaj jakby wynająć do załogi, ale jednak zapomniałem o tym, bo wstąpiłem do tej stoczni cholernej po drodze. Dobra, ale tak jak było ostatnio, miałem strzelać bez celowania, bo tak jest podobno lepiej, zauważyłem. No strzelaj. Też dałem. Ach, ta celność. O, dwa strzały weszły. 50% celności, nie jest źle. On mnie nie może trafić. Fantastycznie. Na razie ja wygrywam tutaj bitwę. No strzelaj, działa są gotowe z tego co widzę. Majtku, strzelaj! Ognia! Co jest, ale... Dlaczego mapa znika podczas strzału? Nieważne. O, to jest bardzo dobra strategia, taki manewr, żebym właśnie trzymał go sobie tak z tyłu, żeby on nie miał jak mnie trafić, a mnie tylko tutaj próbuje z kul łańcuchowych postrzelić, jak widzicie. Strzela tyłem i ani razu jeszcze mnie nie trafił przez całą walkę. Niech ta bitwa będzie w przyspieszonym tempie, ale nie na czas, kiedy ja strzelam, bo to brzydko wygląda. O nie, on się obraca burtą do mnie, to nie będzie fajna sprawa. Dobra, tylko jeden raz go trafiłem. 25% celności też nie jest złe, jak na jeden punkt dodany właśnie w ten oto skill, czyli do celności. O, teraz dwa razy, zdecydowanie lepiej. Szkoda, że nie mam tej fajnej lunety, która pozwala mi sprawdzić, jak uszkodzony jest ten statek. Będę musiał sobie popłynąć na jakąś wyspę hiszpańską. Tam chyba była... Nie pamiętam, jak ona się nazywała. Nie, to nie była Granda Villa, to była chyba Costa coś tam? Nieważne. Była jakaś taka fajna wyspa, na której był quest właśnie z takim gościem od lunety. Ale już wam chyba o tym questie też mówiłem. No strzelaj, dziadu! Dobra, kogoś tam trafiliśmy. Kapitanie, przenieśmy się do naszego przeciwnika. Jeśli szósta klasa rozpieprzy czwartą, to będzie cud. Także na takim wysokim poziomie trudności, na jakim my tutaj gramy. Okej. O, już się zaczyna soundtrack. Bardzo lubię ten hiszpański.
No co mi tam, będę celować, bo mogę przecież, dlaczego by tego nie robić? On nie jest jakiś tak wybitnie szybki ten okręt, jest wolniejszy ode mnie, no ale dlatego, że płynie... Dobra, strzelmy go tak. Dlatego, że płynie pod wiatr troszeczkę. Ja płynę z wiatrem, to prawie idealnie. Za chwilę będę mógł rzec. O! Wreszcie pierwszy raz mnie trafił! O, dziwne. Dobra, w ogóle go nie trafiliśmy. Weźmy sobie teraz... A, też kule łańcuchowe, co mi tam? Poniszczymy jego żagle. O kurde. Trafił mnie, zabił mi jednego człowieka, troszeczkę kadłub mi nawet uszkodził. I teraz, dziadu, zginiesz. Marnie. No, chyba że cię w ogóle nie trafię w te żagle. Chyba coś tam, jakieś szkody mu narobiliśmy, ale to nie jest nic takiego fantastycznego. Powinienem strzelać troszeczkę wyżej. O nie, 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 maszty brzydko się obracają. O, chociaż nie, nastawił je ładnie, dobra. Jeszcze jedną salwę poślę w jego kierunku, w jego żagle i przestawię się na kule armatnie. Standardowe, ale zawsze najlepsze. Czemu ja go trafiłem w kadłub? Nieważne, ale nie ma co narzekać, bo to zawsze dobrze. Zróbmy save'a, bo już troszeczkę w walkę jakby też wygrywam. Zróbmy tutaj w tym miejscu odcinek trzeci. Niech będę na tym zapisywać sobie save'y. Dobra. No mogę spieprzyć, znając moje szczęście jakoś i przegrać tą walkę. W ogóle go nie trafiłem. Dziwne to było dosyć teraz. Dobra, ale on jakoś w ogóle... Nie wiem, co to jest. Czy on ludzi nie ma na tym pokładzie? Zaraz sprawdzimy. Strzelaj! Prój do niego! O, o, o. Ładnie. Dostał. Ile on ma ludzi? Załoga 134, no to kurde, jest kilkukrotnie więcej niż moja załoga. On w ogóle nie strzela do mnie. Co jest grane? To mi się nie podoba, bo za chwilę on... A mnie on może tak ze mną się bawi i tak za chwilę podpłynie do mnie i mnie przejmie. Ale miałem bez celowania strzelać, ale tak jestem już przyzwyczajony. Więc to i tak wyszło na to samo, bo go w ogóle nie trafiłem. Dobra, nie, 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 bez celowania, pamiętaj, demo. Demo, pamiętaj, bez celowania. Strzelaj! Ognio! Kapitan każe strzelać. Aha, chyba kąt jest za duży, tak? Nie mogą trafić go. No to teraz strzelajcie, macie piękną okazję. Tak, kąt był za duży. Czy za mały właśnie. Dobra, teraz taki manewr sobie zrobimy, że popłyniemy zgodnie. O, wow, wow, jednak atakujesz, już myślałem, że się popsułeś jakoś. Czyżbyś się ocknął, mój przeciwniku? Nie dostał, za duży dystans niestety. Popłyniemy sobie teraz z wiatrem, zrobimy taki manewr, żeby mu też było ciężej strzelić w nasze żagle. Teraz mu jest akurat ładnie, bo ustawiłem, ale teraz to on widzi nas mniej więcej tak, więc coraz ciężej mu jest je trafić. Jakoś tak nas pewnie widzi teraz. Więc sobie tak oto podpłyniemy. No, jakoś tak nie widzi, więc ciężko mu jest trafić w nasze żagle, bardzo dobrze. O, i w taki sposób sobie z nim powalczymy. Jestem chyba od niego zdecydowanie szybszy, zaraz sprawdźmy. Nie, 1, 2, a podobnie płyniemy. Teraz jak w niego strzelę tutaj z tyłu, to może nawet krytyczny...
Wejść strzał. Czasami są takie krytyki, że jest gigantyczna eksplozja i na przykład wszystkie aż maszty ścina przeciwnikowi. To jest niesamowite, że nawet szósta klasa jest w stanie zabić i zniszczyć i zatopić statek pierwszej klasy jednym strzałem tak naprawdę. Wystarczy dobrze trafić, mieć szczęście troszeczkę, no i niszczymy jednym strzałem taki oto statek. Zrobiłem save'a, dlatego że wydaje mi się, że on chce do mnie na abordaż podpłynąć. Ja bym wolał tego uniknąć, szczerze mówiąc. On mnie chce staranować chyba. Aż ty gnojku. Jak mogę z takiego dystansu nie trafić? Co to za ludzie są odpowiedzialni za strzelanie na tym statku? Nie, nikt tutaj nie strzela. Dobra. Jezu! Taran! Nie no, ludzie. Co tu są za ludzie? Dobra, nie może mnie dorwać. Już powoli mnie chyba taranuje. Z tyłu strzelę teraz? Nie trafię go. Tak mi się wydawało. I będzie abordaż! Będzie abordaż, więc wykorzystam to, aby wybić mu ludność jeszcze. O, pięknie, wszystkie strzały przyjął. Dlaczego tak zawsze nie mogło być? Nie chcę abordażu, dlatego rozwińmy te nasze dolne żagle, które miałem zwinięte przez ten czas. On właśnie, cholera, zobaczcie, liczę na abordaż, ale jestem zdecydowanie szybszy, bo jestem takim malutkim główienkiem, które pływa sobie tutaj. Jest! Zniszczyliśmy statek czwartej klasy! Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Stopień wyżej mamy awans. Bardzo pięknie. Z małymi uszkodzeniami udało mi się go pokonać. Jak widzimy, to nie ulega wielkiemu uszkodzeniu teraz tam pod wodą. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że jest to możliwe, zaczynając tą walkę, że jestem w stanie... Weźmy tak, żebym manewr mógł zrobić lepiej. Nie spodziewałem się, że to jest właśnie możliwe, żeby go zabić na początku tej walki. Myślałem, że jestem z góry skazany na porażkę, dlatego zrobiłem save'a. W tym momencie właśnie też go zrobię. <laughs> Dobrze, że mówię o tym. Ale postanowiłem, a czemu nie? Zawalczymy sobie z czwartą klasą, może jakimś cudem, a tutaj widzę, że albo on miał jakieś błędy, albo obawiał się, bo wiedział, z jakim doświadczonym graczem ma do czynienia. Tak czy inaczej, zbierzemy sobie jego towar, zobaczymy, co tam na nas będzie czekało. Może jakieś płótno żaglowe. O, kto wie, kto wie. Zobaczymy, czy będę mógł to podnieść w ogóle, bo już troszeczkę mój statek jest obciążony niestety. Zobaczmy. Nie, jeden rum. No, za dużo to nie miał, ale pewnie już był przy wyspie właśnie i wyładował wszystko. I teraz tak, mamy uszkodzony statek niestety, ale będziemy musieli sobie popłynąć na jakąś wyspę, zreperować to wszystko. Ale myślę, że to będzie w następnym odcinku, bo nie mam pojęcia standardowo, jak nagrałem Sea Dogsów, ile trwa ten odcinek. Może on trwać 10 minut, może trwać 40. Tak więc jesteśmy tutaj, w tym oto miejscu kończymy ten odcinek i następny również zaczniemy w tym oto miejscu. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć, pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się w kolejnym odcinku, się słyszymy. Na razie, cześć!